Przedstawione to wydarzenia miały miejsce naprawdę. Nie dowiecie się o nich z książek do historii, gdyż Ministerstwo Edukacji Narodowej zacenzurowało treści dla niej niewygodne. Podobieństwo postaci do osób rzeczywistych nie jest przypadkowe, ale nie będę już gadał. Zapraszam na dalszy ciąg filmiku pod tytułem C D Action, Iwona, część druga. Mówili mi, syno, jesteś wyjątkowy, urodziłeś się, by dokonać wielkich rzeczy. Sam nie wiedziałem, ile prawdy skrywało się w tych słowach. Wiem tylko, że wszystko zaczęło się, gdy chciałem zarejestrować wywiad z Makabrą. Weszłem do pomieszczenia, a właściwie zostałem zaciągnięty tam siłą przez monstrum z kałasznikowem zamiast głowy. Nazywali go Wania, ale same słowa nie oddadzą tego, co się wydarzyło. Krzyki kobiet i beznamiętne ostrzeżenia automatu do kawy o odkamienienie i dolanie wody. I w końcu oplosk moich grubych pośladków lądujących twardo na krześle. Mam na imię Mariusz i jestem w potrzebie. Witam, to ja, wasz korespondent Mariusz Max Kolanko. Stoję przed drzwiami piekielnymi i mam zamiar pójść na samobójczą misję, to znaczy zarejestrować wywiad z Makabrą. To trzymajcie kciuki, albo jeszcze nie, po prostu się boję. Ojcze komputerze, co nasz otrzymujesz w wieżę? Ok, próba numer jeden, Wania, a, jakiś łoś się dobija do drzwi. Pomocy. Ratunku, uwolnijcie mnie, nic złego nie zrobiłem, ja chciałem wykonać mój reporterski obowiązek i zrobić wywiad z naczelnym. Ej ty, no ty, masz inhet, masz to śrubkę, to co wypuścisz mnie, po pierwsze mam na imię Wania, po drugie nie chcę tej śrubki, bo mam podwójną, po trzecie nie wiem jak to robisz, że gadasz przez knybel, ale widać, że nienormalnych się na potęgę. Po czwarte nie wyzywaj mnie, bo mój celowniczek jest głodny i zaraz mogę go nacelować na twój tłusty botom. A po piąte to lepiej się przygotuj, bo nasz kochany naczelny ma taki zwyczaj, że najpierw leje po pysku kablem od zasilacza, a potem jak ma dobry humor, co zdarza się nader rzadko, pyta, bo aha ha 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 ha, to może skosisz się na to, powiem ci jak robić pyszne pierożki z masełkiem, cukrem i soczystymi truskaweczkami. Babcia, co mieszkała nad Jantarem, dała mi przepis i do tej pory bilans zgonów osób, które zjadły pierożki, wynosi ładny wynik piętnaście. Oprócz tego dam ci smakowity kropniczek, co rozgrzeje wszystkie twoje śrubki, czy te podwójne, czy pojedyncze. A jeśli zgodzisz się w ciągu pięciu sekund, dostaniesz oto tą kaszankę, czyli kaszę i ankę. Co ty na to? Przegiąłeś pałę. Nikt nie będzie mnie przekopywał jakimiś trojącymi pierożkami. Co innego jakby to było sos i z pancernika, co je w rodzimym Afganistanie robimy. Oho, makabra przyszedł, to sobie pożyłeś. Nara.
A więc wreszcie się spotykamy. Wiem, gdyż jestem wszechwiedzący, że chciałeś przeprowadzić ze mną wywiad. Masz szczęście, że jestem w dobrym nastroju, ponieważ przyszedł zwrot za bilety na pociąg do Katowic. Gdybym był w złym humorze, odesłałbym cię do celowniczka Wani, a on już bardzo dawno nie jadł. Ha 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 ha, ale wiedz, że jestem łaskawy, dam ci questa. Polega on na tym, że musisz znaleźć konika, kota, siekierę i Allora z jego screenami. Masz na to trzy dni. W nagrodę dostaniesz możliwość zrobienia ze mną wywiadu, lecz jeśli ci się nie uda, ojojoj, widzisz ten napis na ścianie, tak ten z napisem, niemy koszty, no więc jeśli ci się nie uda, otniemy ci coś innego. Tak, myślałeś, że nie wiemy, że nie obcinasz paznokci? Ha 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 ha, więc ruszaj, masz bardzo mało czasu, ha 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 ha.